Jak zwykle lecę.
Jak zwykle leci.
Lecę, tam już przed nami jest flohmarkt. Idziemy zobaczyć, co się dzisiaj da upolować. Ja oczywiście na celowniku mam szkła uranowe, a Natalia,
No. Coś, nie wiem.
Natalia e, filiżankę e, Brombery, jak się to nazywa?
Coś do swojej kolekcji. <laughs>
To? Nie, nie pamiętam.
Nie.
No, z tymi myszkami, co tam, e, co tam była ostatnio kupiona.
Sami.
Dobra, Brambly, tak dokładnie.
Brambly.
Dobra, lecimy. Jest ładny talerz.
O, talerz.
Talerz jest niezły.
No.
Tej pani już coś żeśmy kupowali. Parę sreberek się udało kupić, ładne łyżeczki srebrne w niezłej cenie. O, jest pajacyk. Ale to jest piękne. Czechosłowackie. Mega. No, cena też jest niezła. Piękny kufel.
Diese Böttcher-Porzellan aus, ne?
Piękny. No, Villeroy Boch.
A to jest ten malutki, co miałam kiedyś.
Ojej, ale tu ma pani piękne rzeczy. A, a, to jest nie co.
No, ale ładny. Jakie fajne prajany. <laughs> Super, no.
Świetne są. Świetne są.
Oj, nie widać. Fajne. No, ale fajne.
Dann ab bei so einem Ding. Aber
Mhm. Co to będzie?
auf der Hut, das war nicht schön. Aber jetzt sind wir im Odenwald, das ist schöner.
Jakie ten
Aber die sind freundlich.
rondo kafe, ale stare, starocie. Fus, poder. No, fajne rzeczy.
No i wpadły ładne kolczyczki srebrne z jakimś kamykiem, kurde. Eee, coś mi ten kamyk mówi, ale nie mogę sobie przypomnieć. Dwa euro. Jest pierwszy uranik dzisiaj.
Fünf, halb sechs nicht.
I podejrzewam, że to jest e, też szkło wazelinowe. Jest ciekawe. No, Natalia to zaraz wyczai, to będzie grzebać. Ja już wygrzebałem ciśnieniomierz na rękę. Hu, hu, hu. Ładne szkiełko.
Taki zegar. Kogucik. <laughs> Świetny. Taska.
Ja, ja.
Hm.
Zurückgehen wir den Berg hoch und nochmal runter.
Niezłe. Ta broszka jest w takim moim stylu. Fajna. I to jest piękna broszka, którą bym z chęcią wzięła. Muszę się pani zapytać o cenę.
Jak szukacie Natalii, to wiecie, gdzie ją znaleźć. Tu, gdzie są rzeczy po jeden euro. No, młoda, dowaliłaś. Dowaliłaś. K P M.
No.
Pięknie, pięknie, pięknie.
A jeszcze taki za piąty, tak, za dwa euro, a taki za piąteczkę.
Za dwa euro. O, ale świetne.
Z pobliskiego tego, e, pobliski tutaj w Eberbach robi taki gościu.
Pokaż. Glaskünstler. Peter Kaspar. Świetna.
Robi piękne rzeczy. Robił, bo to jest stare.
dwadzieścia, patrz, za dwa, zawartość jest podana dwadzieścia cztery procent ołowiu. Nieźle, nieźle. No, gratulacje. Podwójne.
Coś w moim stylu.
To jest też fajna napis. Jakie kieliszki. Ja nie mogę. Szkoda, że pięć.
Jakie świetne.
Szkoda, że jest tylko pięć.
Mm.
Te są też, ty. A tu jest sześć.
Piękne są. <laughs> Jakie ładne rzeczy.
No przepiękne rzeczy ma pani.
A tam inne kolory. Kolorowo tu.
Mhm, mhm.
Ten to ma życie. Wygrzewa się słoneczku, witaminka D. Ale fajna szafeczka, nie wiem, czy będzie widać dobrze. Ale podoba mi się. Oj, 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 Daniel. Fajna. Na moje taski. A tu są wypatroszone, wypatroszone rameczki. Czyli nie mają już obrazów. A tu mają jakieś zdjęcie, to to nie. A niektórych naprawdę szkoda rameczek. Kiedy ja stworzę te wszystkie swoje dzieła, to nie wiem. I wypełnię je w rameczki. <laughs> Możecie mnie poganiać, pogonić.
No u tej pani żeśmy kupili. U tej pani kupiliśmy te kieliszki muranowe.
Co to jest?
Nie wiem, ale ciekawie wygląda.
Tu jest jedna, a tu druga.
Und dann gibt es hier die Goldsucher und was weiß ich was alles. Ne? Also
Odznaki. Odznaki policyjne. Fajne takie z Ameryki.
Hm. Fajny jest serial, polecam bardzo, Yellowstone. Piękna rama.
No.
No, tak.
A to szkoda, że nie jest uran.
Wow. A to szkoda, że nie jest uran, tak.
No, ale to jest mega.
A tu jaka pajęczynka zrobiona.
To jest świetne. To bym brał. To bym brał, to mi się podoba.
<laughs> No niezłe.
Za jeden euro. Kryształ z taką ładną obwódeczką. A tutaj jest co? My tu mamy puncę. Proszę bardzo. Bierzemy.
Beide für sechs.
Hmm, za jedenaście euro. Troszeczkę sreberka ładnego. I srebereczka wpadły po dwa euro. W sumie za wszystko dałem. Oj, spadło. Za wszystko dałem jedenaście. No, puszki się nam cieszą. Fajne fandziurki wpadły. Niedużo, ale, ale fajne.
Nie widać mnie.
Wchodzimy teraz w inną alejkę i jedziemy grzebać.
No, idziemy, idziemy. Basia, Grzesiu, pozdrowionka. Co tam grzebiesz?
Tygrysek.
Przyłapany jesteś.
Cicho.
Na gorącym uczynku. Co, kup- co już tam masz w ręku?
Szkieł.
O, tego nie widziałam. O, niezły.
Ale to nie jest, to nie jest niebieskie, to nie jest kobalcik. To jest białe.
Nie. A pokaż ten, co masz?
No, fajna buteleczka. Bardziej jak flakon, nie?
Wszystko za jeden euro.
To jest bardziej jak flakon. No i taki kryształek.
Mhm.
Po jedyneczce.
I co zaś grzebną?
Czekaj, już pokażę.
Czekaj. O, jaka fajna miseczka.
Świetna. Sam raz na rosołek.
<laughs> O, co tam masz?
Jakieś ciekawe, bo jest nalepka. Trzeba będzie sprawdzić, co to jest ten Winterling.
Winterling.
O co tu chodzi?
Mówi na mnie, mówi na mnie, że ja grzebię. A sam grzebie.
Cicho, to wszystko przez ciebie. Talerze na zupę. Po jedynce.
O, rzymski, rzymski garnek, też fajna rzecz.
Nie, nie ma. Rzymski garnek super do zapiekanych.
Tu masz, patrz.
Do zapiekanych ziemniaczków. No ale my mamy już dwa. Na co nam?
No. Nie, mamy, mamy, mamy.
Patrz, on jest ty, ale jaja. On jest w kształcie świni.
Co? <laughs>
To jest...
Oui, oui, oui.
Nachapałem się za parę euro. Jeszcze wytargałem zapałki. Jakaś pamiątka z jakiejś wycieczki. Co tu jest napisane? Teneryfa. Pozdrowienia dla Artura Kaniowskiego.
Es ist nichts verkauft hier.
Ale piękne. Ale piękności. Srebro pozłacane. dziewięć dwa pięć. Kurde, siedzi się to jak psu jajca. Kurde, piękne.
Namaluję.
O, rameczka za piąteczkę do kolekcji Natalii. Nie będzie szkoda wywalić tego obrazu, bo to jest tylko jakiś nadruk, to nie jest malowane, więc nie ma problemu, ale, ale będzie taka troszeczkę starsza. O. Lampeczka za piąteczkę, Tiffany. Bierę. Powiesi się w przedpokoju. Nie obyło się bez zakupu łyżeczki. Siódemeczkę. Piękna jesteś. To jest fajne zdjęcie rodzinne. Brałbym go. sześćdziesiąt euro. No ale niestety pękła mu szybka. Och, siedzi hop na kiblu i ciśnie baba. No i jeszcze gazetę czyta. Dobre. Kupiłem sobie coś, co dzisiaj się już nie da nigdzie kupić normalnie. Normalny termometr rtęciowy. Za dwa pięćdziesiąt. I jeszcze troszeczkę biżuterii. To jest sreberko za dwa pięćdziesiąt i to za trzy pięćdziesiąt. Tutaj pan sprzedawca poprosił nas, żeby poprosił, powiedział, żeby, żebyśmy, żebyśmy coś nagrali, to jedziemy pełną parą.
Że można nagrać.
No, ja ją w końcu kupię, jak ktoś jej wcześniej nie kupi. Jest zarąbiasta.
K P M. Was? E, polnische.
Polnisch.
Pan nas widział na YouTube? Wyczaił nas, że nagrywamy.
O, to oglądam w tym w katalogu.
No, to są ciekawe rzeczy. Emalie. No, nie chcę ostrzyć, o. Emalia. To są superowe rzeczy i drogie.
Mhm. <laughs>
O, dla telewizji pan powiedział, że dziesięć euro kosztuje. <laughs>
Dla telewizji, dobre.
Okej, dobra, nie pytam więcej. Monetków w bród. No, jest co oglądać.
Jakiś ładny, ale ładny monetę.
Zegarek w spak ustawiony. Dobre.
Tu jest fajna data jest.
O. Wygła Maria Teresa.
O kurde, to jest ten, brzytwa.
Mocno ją wygło.
Ta.
Pokaż. Pokaż do ręcy.
Data? Nie, coś mu napisane.
Jest tutaj coś wydu- wydubane. Kurde. Tym to by jeszcze nie jedną brodę ogolił. Na pewno nie moją. Coś dla fanów dewocjonali. Miał ktoś po to przyjść i nie przyszedł. I czekają jeszcze te piękności tutaj. Ajajaj. Ma akwamaryn w srebrze. No, ten zegareczek piękny. Natalci się spodobały.
<laughs> No to ci się spodobało.
trzydzieści pięć euro.
No. Ale czasem warto dać.
Ale rewelacyjne są, nie ma co gadać.
No.
Tylko kurczę, trzeba by dać do naprawy, bo tutaj jest troszeczkę uszko przerwane, ale to...
Czasem warto dać.
Natalia, idziemy.
Nie.
Sroka. Druga sroka się zrobiła.
No.
Zostaw te sreberka.
A jak? Może co by wybrał, no nie?
No. Dziczek się jeszcze nie sprzedał. No ale jest mega.
<laughs>
Prześwietny. Kurde.
Ma zęby z czego zrobione?
No kły jakby...
Jakby zrobione z kości jakiejś.
Jakby z czegoś, no. Wydubane. Jesteśmy przy bagażniku. Natalii rozwiewa wiatr włosy.
Tak.
Okej, pokrótce pokażę wam, co kupiliśmy.
Yy, te dwa razem piątka.
Te dwa pięć euro. To
Yy, nie wiem, czy osiem?
no osiem euro. No tu się akurat Natalii trafiła fajna emalia.
Nie?
To normalnie mnie skusiło.
Talerzyki po jeden euro, te dwa małe, nie?
Obydwa, jeden euro.
Obydwa, a, obydwa jeden euro. Tutaj mamy talerzyk K P M, który wygrał dzisiejszy flohmarkt.
Który wygrał? <laughs>
Eee, super, za dwa euro.
Dwa euro.
Dwie bardzo ciekawe wazy.
To za piątkę.
Ta za piątala, superowa.
A to jest tutaj miejscowa.
Tak, z okoli-, okoliczny jakiś tam e, no, rzemieślnik.
A to za jeden.
A to też za jeden euro. No i jeszcze pudełeczko na Natalii biżuterię. Takie sztywne. Będzie fajne, przyda się. No, Natalia za całość dała około dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć euro. No i u mnie, ze względu na to, że ja jestem nienachapany, jest więcej rzeczy. Pan z fajeczką, w zasadzie to zależy nam tylko na ramce. E, piąteczkę, ta lampa też za piątkę, fajna lampa Tiffany, będzie wisieć u nas w przedpokoju. E, troszeczkę biżuterii wpadło. Mm, oczywiście srebrna łyżeczka, srebrne kolczyki, takie różne pierdółki. Fajne kryształki wpadły, w szczególności ten z taką rameczką, obwódką ze srebra, co już widzieliście. No i to, to było wszystko po jeden euro. Tutaj ciśnieniomierz sobie kupiłem na stare lata. E, talerz angielski do polskiego rosołku. No i to, co szukam najbardziej, to jest uran. Także to, co chciałem znaleźć, dziś znalazłem. Żegnamy się już z wami i do zobaczenia na następnym Flohmarkcie. Mamy nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze i jakimś komentarzu.
No. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, hej.